Mamy już styczeń, a więc mnóstwo nauki, ale znajdź chociaż chwilę, żeby zobaczyć, co dzieje się w przyszłym tygodniu.
Wykład z Janem Antoszewskim, dwukrotnym zwycięzcą Pucharu Polski w kategorii mini-rok w wyścigach samochodowych. Czy ten sport się opłaca? Przekonajcie się sami.
To już druga edycja Texas Hold'em Poker, podczas której możesz zostać mistrzem U E P u.
Już jako student możesz budować swój własny biznes na rynku nieruchomości. Przyjdź na wydarzenie i dowiedz się, jak tego dokonać.
Chcesz się rozwijać? Pomogą Ci w tym bezpłatne warsztaty z Design Thinking, czyli metodą z innowacyjnych rozwiązań stosowaną w Google.
Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zachować się przy osobie niepełnosprawnej, koniecznie przyjdź na wykład dotyczący savoir-vivre'u. W końcu wszyscy jesteśmy różni, ale równi.